Cześć wam. Dzisiaj będzie to taki odcinek trochę w starym stylu, ale zdecydowanie skrócony, gdyż będzie to podsumowanie sezonu właściwie pierwszego w naszej karierze Odzyskanie Godności Legii Warszawa. Tak więc, co ja mogę powiedzieć? Zapraszam do oglądania, oczywiście poproszę łapki oraz suby, gdyż one mnie zmotywują do robienia drugiego sezonu przede wszystkim. Dobrze, przejdźmy do statystyk. Zacznijmy od grupy spadkowej naszej ekstraklasy, gdyż oczywiście musimy zacząć od tabeli rozgrywek. Ostatnie miejsce, jak widzicie, zajął Raków Częstochowa i teoretycznie spadłby z ligi, gdyby nie to, że niższych lig polskich nie ma w FIFA. Tak samo podzieliłby jego los Korona Kielce oraz Wisła Kraków, która ja pamiętam, że była ostatnia, ale troszkę się podniosła, widzę. Walczyli do końca. 13 i 12 miejsce z 36 punktami na końcu zajmują Zagłębie Lubin oraz Widzew Łódź. Trzecie miejsce zajmuje Jagiellonia Białystok, jeżeli chodzi o tę grupę. Dziesiąta kończy ligę Wisła Płock, a dziewiąty Górnik Zabrze z 50 punktami na koncie. Ciekawostka, jest to więcej niż pewien zespół z grupy mistrzowskiej. No dobrze, wygraliśmy mistrza Polski, ale jak wygląda reszta grupy mistrzowskiej? Ostatnie miejsce zajął Śląsk Wrocław i to jest ten zespół, który mówiłem, że ma mniej punktów od Zabrzan. 46 zaledwie. Cracovia siódme miejsce, zdobyła 53 punkty w trakcie sezonu. Potem mamy Piasta Gliwice z 61 punktami. Na piątym miejscu znajduje się Arka Gdynia, naprawdę bardzo dobry sezon w ich wykonaniu, 63 punkty. Pogoń Szczecin czwarte miejsce i były promiki nadziei w Szczecinie, że można powalczyć. Jednakże 68 punktów i czwarte miejsce pewnie też ich zadowala. Trzecie miejsce zajęła Lechia Gdańsk, która gdyby wygrała chociaż jeden mecz, to wtedy, na przykład z nami, to wtedy miałaby wicemistrzostwo. Nie jak Lech, który ma 77 punktów. My wygraliśmy mistrza Polski. Wiadomo. Przejdźmy teraz do walki o koronę króla strzelców. Niestety Maksymowi zabrakło ledwie dwóch bramek, by przegonić Krystiana Gytkjaera. Jednakże miał on wyższą średnią bramek na mecz o zaledwie 1/100. Krystian Gytkjaer 30, Maksim 28. Reszta w tej walce się nie liczyła. No pochwała zasługę również Novikovas, który jako jedyny jeszcze z Legii pojawił się w tym zestawieniu, mając 13 trafień. Jeżeli chodzi o asysty, tutaj zdominował tę klasyfikację Patryk Klimala oraz właściwie reszta Legii. Jak widzicie, jest ich 5 w pierwszej 15. Klimala 11, Novikovas i Maksim po 8 oraz Noci i Niezgoda po 6 asyst. Naprawdę bardzo dobry sezon w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o rozegranie. Przejdźmy teraz do żółtych kartek. Czerwonych nie będę wam pokazał, bo był tylko jeden zawodnik z dwoma czerwonymi kartkami, Wolodymyr Kostewicz. Natomiast odnośnie żółtych, tutaj wygrał Damian Zbozień mający 9 kartek. Widzieliśmy jego wyraz agresji w ostatnim meczu z Arką Gdynia. Drugi Jarosław Kubicki miał 7, reszta nie miała nawet więcej niż 6. Poza tym przejdźmy od razu do czystych kont. Majecki zdeklasował tę klasyfikację grając 30 spotkań, bo miał 14 czystych kont. Putnocki, który zagrał wszystkie mecze w ciągu sezonu, zaledwie 11. I tak bardzo dobry sezon jak na niego.
To jeszcze, jeśli chodzi o tą pierwszą piętnastkę, pojawił się Paweł Sokół mający 3 czyste konta, grając w 14 meczach. Jednakże tutaj musimy uwzględnić te rozegrane w Koronie Kielce. Przejdźmy teraz do statystyk indywidualnych, które możemy zobaczyć w centrali składu. Jak widzicie, najwięcej meczów rozegrał u nas Arvydas Novikovas, jednakże sporo zawodników rozegrało przynajmniej 30 meczów w ciągu tego sezonu. No jeszcze są do tego Cafu, Jędza, Maksim czy Paweł Stolarski. Natomiast jeśli chodzi o bramki, tutaj wiadomo, Aleksandr Maksim zniszczył tę klasyfikację, mając 28 bramek. Chociaż z drugiej strony Novikovas i Niezgoda również zasługują na pochwałę odpowiednio 15 i 12. Poza tym jeszcze Patryk Klimala 9 i następny jest Cafu mający ich 6. W klasyfikacji asyst tutaj jednak Patryk Klimala wygrał mając ich 11, ale dobry wynik również takich piłkarzy jak Maksim, Novikovas, Noci czy Niezgoda. Idąc dalej mamy jeszcze czyste konta. Tutaj wygrał Cafu mając 15 czystych kont razem ze Stolarskim. Majewski i Jędrzejczyk po 14, czyli w sumie dość dobry wynik. Jeżeli chodzi o rozwój naszych zawodników, tutaj najwięcej rozwinął się Jędrzej Olkowski, bo aż o 10 punktów oceny. Na pochwałę zasługują również Majecki i Karbownik po 7 punktów. Nadal jednak najwyższą ocenę w składzie zachowuje Jakub Czerwiński, a nie Aleksandro Maksim, jak mogłoby się wydawać. 74 punkty razem z Likuniasem. Na koniec jeszcze inne rozgrywki. Na przykład Puchar Kraju, który Lechia wygrała, wygrywając 2-0 z Lechem Poznań w finale na Stadionie Narodowym. Idąc dalej, mamy również Super Puchar Europy. Liverpool tutaj zniszczył Chelsea wynikiem 4-0. Natomiast jeśli chodzi o Premier League, tutaj Manchester City znowu uprzedził Liverpool i został mistrzem Anglii. Trzecie Spurs miało 96 punktów, a z innych ciekawostek sprawdziłem Crystal Palace 12 miejsce w tabeli. Idąc dalej mamy Ligę. Tutaj PSG łatwo wygrało, odnosząc jedną porażkę w ciągu całego sezonu. 12 punktów przewagi nad AS Monaco oraz 15 nad Olympikiem Lyon. Reszta właściwie się nie liczyła. W Hiszpanii natomiast bardzo ciasna walka między Barceloną, Realem i Atletico. Barcelona od trzeciego Atletico dzieliły zaledwie 4 punkty. Jednakże to Katalończycy zostali mistrzami Hiszpanii. Mamy również Bundesligę. Tutaj Bayern Monachium nie odniósł ani jednej porażki w ciągu sezonu, natomiast Borussia Dortmund tylko jedną. I co się dziwić, zdeklasowali oni ligę, jednakże to Bayern został mistrzem Niemiec. Natomiast co do Serie A, tutaj Scudetto tradycyjnie zgarnął Juventus jako Piemonte Calcio. Drugi Inter miał zaledwie 10 punktów mniej, natomiast Napoli Milan po 89. Ligę Europy wygrała Borussia Dortmund, wygrywając 3-0 w finale z AS Romą na stadionie Lechii Gdańsk. A Ligę Mistrzów? I tutaj ważne pytanie. No wygrał oczywiście Real Madryt 3-2 z Juventusem Turyn. Naprawdę, tak szczerze to spodziewałem się innego wyniku. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za oglądanie pierwszego sezonu w barwach Legii Warszawa. Dziękuję też za oglądanie tej całej kariery, ale my ją kontynuujemy i już teraz zapraszam was na drugi sezon. Kiedy się pojawi, jeszcze nie wiem, najpierw muszę nagrać tak naprawdę cały materiał i wszystko rozplanować, ale jeżeli ma się pojawić, to ja wam o tym jak najszybciej powiem. Tymczasem ja dziękuję za oglądanie, zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Dziękuję bardzo i co ja mogę powiedzieć? Widzimy się w drugim sezonie. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!